Wszystko się zmienia na starość, wiesz? Zapach.
Inaczej się śmiejemy na starość.
Pachniemy na starość, Boże.
Może te błędy już inaczej dotykają, a może
Jakie błędy? W młodości to się nazywają błędy, w starości już świadome.
grzechy.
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 Grzechy przeszłości.
To co, zaczynamy czy nie?
No wiesz co, kiedyś trzeba zacząć. No dobra. Od czego zaczynamy? Co jadłeś na śniadanie? <clears throat> No właśnie.
Bukowskiego. Ja ci powiem tak.
No co ty mi powiesz?
Zaskakujące, że w wypadku Charlesa Bukowskiego czytam takie zdania. Mocne, ale z wulgaryzmami. Niemal obrzydliwe. Albo autor się wyróżnia tym, że jest szczery.
Wiesz co, ale w ogóle ja się tak zastanawiam, co to znaczy, że coś jest na przykład wulgarne, no nie w literaturze. No bo literatura jako sztuka jest taką formą ekspresji, która gdzieś tam może przekraczać pewne granice, prowokuje, stawia pytania, a generalnie widzisz, to jest, pamiętasz, o tym rozmawialiśmy, seks ludzi przeraża bardziej niż przemoc. I ta poprawność polityczna, o której też rozmawialiśmy.
Nie, i ta poprawność szkolna, bo mi się wydaje, że wynosimy pewną taką lukierkowatą literaturę ze szkół, albo mówienie o niej ze szkół, takie akademickie, sztywne.
No tak, wiesz, Grochowiak jest już pewnego rodzaju ewenementem i czymś zaskakującym w szkole, a przecież on wcale nie jest taki mocny.
Albo czy nawet Bursa i Wojaczek jako poeci wyklęci.
No dokładnie.
Ach. No dobrze, w każdym razie wygląda na to, bo to przy okazji tej najnowszej książki, najnowszej pozycji Bukowskiego znalazłem takie zdania.
On miał jakieś nowe pozycje?
Wiesz, kogoś zdziwi, że Bukowski jest brutalnie szczery albo wulgarny. No, zastanawiam się, ile trzeba mieć lat albo jak mało doświadczenia z nim, w obchodzeniu się z nim, żeby dotykać takich odkryć.
Wiesz co, ja myślę, że to jest coś takiego jak trochę jak owoc zakazany. W ogóle literatura amerykańska, Kerouac, Ginsberg, Faulkner, to jest taka mocna literatura. I ja pamiętam, że kiedy zdawałam egzamin z literatury amerykańskiej jeszcze na studiach, to ja nagle odkryłam coś nowego, inny świat, właśnie taki nielukierkowy. I to mi się spodobało i myślę, że to przyciąga młodych, zbuntowanych i takich poszukujących.
Ale myślę, że tych autorów cechowała jakaś filozofia, pewne nawiązanie, kontekst, zwłaszcza Ginsberga, ten kontekst buddyjski.
Bezkompromisowość też. Mhm. No to jest taka literatura drogi też.
A weź coś kuźwa znajdź, jaki kontekst jest w filozofii Bukowskiego, oprócz niego samego.
No właśnie o to chodzi, że tu nie ma takiego kontekstu i to jest coś nowego.
Jego filozofią to jest ten dzień, ta chwila i ten moment, który on przeżywa i postanowił zapisać.
Tam każdy żyje oddzielnie.
Nic ponadto. A, czekaj, jest jedna filozofia, do której on ciągle powracał.
No właśnie. Kobiety.
Kompleks Hemingwaya.
A to prawda, tam jest bardzo dużo cytatów, nawiązań i wprowadzanie tej osoby.
On całe życie porównywał się z Hemingwayem. Pisał, że Hem się skończył, że był dobry do pewnego momentu, że Hem nigdy tego nie robił.
No i widzisz, i pisał tak jakby trochę o sobie, mam wrażenie.
I dzisiaj w tej książce Dzwon nie bije nikomu również zauważa, znaczy drwi trochę ze swojego, myślę, że guru, dawnego guru.
Zobacz.
Tak się z nim rozprawia.
Wiesz, to jest takie odbrązawianie pomników, no nie? Że w pewnym momencie musimy się skonfrontować z czymś, co uwielbiamy. I tak jest na przykład też w moim przypadku. Uwielbiałam kiedyś Marka Hłaskę, teraz nie jestem w stanie go czytać. Także to jest normalne. Chyba rewidujemy nasze poglądy.
Wiesz co? Był ten fragment. Zastanawiam się, czy Ernie robił to wszystko z kobietami, co ja robiłem. Jeśli tak, to pewnie przestał, bo inaczej nie wybrałby drogi samobójstwa. Takie rzeczy były zbyt przyjemne, żeby z nich dobrowolnie zrezygnować. I możemy sobie spokojnie przepłynąć do tej książki. O czymś ta książka traktuje. Nie zdziwmy się.
Że o tym samym, co poprzednie.
Kurde.
<laughs> I to jest to zaskoczenie. Kto czytał Bukowskiego, a nie sięgnie po tę książkę, to tak jakby przeczytał tę książkę. To jest po prostu zbiór pewnych jego już opowieści, historii.
A tak się utarło już nawet mówić, że jak przeczytasz jedną książkę Bukowskiego, to jakbyś znał już je wszystkie.
Ale dlatego, że on ma bardzo charakterystyczny sposób pisania, sposób patrzenia i właściwie to jest też taka rzecz chyba dla koneserów, dla wielbicieli.
A znajdźmy jakieś plusy tego pisania. Antysystemowość, brak poprawności politycznej, nie jest taki sam jak inny,
No taka odwaga w wyrażaniu tego, co się chce, czego się pragnie, tak? I też opisywanie swojego życia, które no nie jest właśnie cukierkowe. Przedstawianie siebie w takim trochę negatywnym świetle.
a bywa też i wyzwalający śmiech czy uśmiech na twarzy.
Ale i napięcie erotyczne, wiesz, jak się czyta tę książkę, no to masz do wyboru. Możesz sobie obejrzeć film tego typu, albo możesz przeczytać Bukowskiego. On tam, wiesz, tam jest to napięcie erotyczne, seksualne, bardzo mocno.
No jest
On to tak potrafi gdzieś tam pobudzić.
w stylu Bukowskiego. Ja nie ukrywam, że i uśmiechnąłem się, i napiąłem, <laughs> kiedy opowiadał,
Tak. Wiesz co, bo tam jest seks i śmiech, dokładnie. Nie eros i thanatos, tylko seks i śmiech, tak bym to określiła.
kiedy była scena o tym, jak on wrócił ze spotkania autorskiego swojego z jedną z fanek, budzi się rano u jej boku, no i próbuje jej włożyć... Dobra, jak to powiedzieć? <laughs> I próbuje z nią...
No radź sobie sam. Ja chyba bym wiedziała, jak to powiedzieć, ale pokłóciłam się dzisiaj z tobą, nie pomogę.
No. Może odeślemy po prostu do tekstu, co on tam próbuje i jak to wychodzi, jak to komicznie wychodzi. Więc to są atuty pisarstwa i tutaj nacięliśmy się oczywiście na to, że to jest nowość, super nowość na polskim rynku.
Bukowskiego ja kojarzę raczej z taką fragmentarycznością, wiesz, to znaczy nie łykam tego w całości, bo nie ukrywam, przeczytam jedną historię i ona mi gdzieś tam ulatuje. Mam takie déjà vu, jeżeli chodzi o jego teksty. Natomiast ja go bardzo lubię za trafne spostrzeżenia na temat życia kobiet. To są takie cytaty z polotem, ale bez patosu.
Dopóki ludzie nie nauczą się wypróżniać i kopulować publicznie, nie będą ani porządnymi dzikusami, ani osobami dostatecznie nowoczesnymi.
Powiem tak, nie to miałam na myśli, no ale niech zostanie, tak? W każdym razie ta pewnego rodzaju trafność i odwaga w wyrażaniu bardzo mi pasuje, ale to też wiąże się chyba z moimi takimi predyspozycjami, może nie predyspozycjami, tylko stanem ducha, umysłu i tego, co lubię.
Stanem, w którym ty się sama znajdujesz, oczywiście, że tak.
Ja bardzo lubiłam, może nawet nie wiem, czy teraz dekonstrukcjonizm, wiesz, nie, to może nie jak się ma do Bukowskiego, ale chodzi o takie przełamywanie, właśnie fragmentaryczność, jakieś zaskakujące finały. Dlatego lubię na przykład Pulp Fiction, Tarantino, czyli wszystko, co jest nawet mocne, wulgarne wręcz, wiesz, ale w sztuce i na granicy.
No ale pytaniem jest, czy to sztuka naśladuje Bukowskiego, czy Bukowski naśladuje kogoś ze sztuki.
A ja myślę, że on sobie tak, że każdy z nas życie sobie troszkę też kreuje, wiesz, że my sobie coś takiego dopowiadamy.
Życie! A ty próbowałaś trochę kreować swoje życie na styl i modłę Charlesa?
Bukowskiego? Oj, nie, nie, nie.
Nie? Nigdy? Niczym? Nie zabiłaś karalucha wcześniej, nadając mu imię na przykład?
Nie, ja pająki mam z imionami, ale one chodzą po domu, bo Zenek cały czas mi się szwenda po sypialni.
Albo pająki.
Ja go nie zabiję, no absolutnie.
Masz zenka. No, prawidłowo, lepiej utopić pająka we winie.
A i tak oni, ale wiesz co, oni tak sami odchodzą, naprawdę. Jakoś tak znikają po pewnym czasie.
Bo ja chciałem powiedzieć, że trzeba być w męskiej energii, żeby sięgnąć i sobie czytać spokojnie tę prozę. Jeśli chodzi o kobiety, wiesz?
Ale wiesz, że tak, ja chyba tak umiałam, dokładnie.
Bo wyzwolenie seksualne jest też dosyć brutalne momentami i niestety to wy jesteście jako obiekty niezaspokojone wiecznie, które nadają sens i rytm zaspokajaniu się mężczyzn. Czasem nawet brutalnemu. No.
Powiem tak.
I na taki obraz wszystkie feministki świata po prostu powinny się...
Wypiąć. Tego nie puszczam.
To jest oferta, proszę Państwa.
Tego nie puszczam.
Nie?
Nie. To mi się tak powiedziało.
Ale wypiąć to tutaj jak najbardziej pasuje. Ale wiesz, że czasem i mnie ten brutalizm przerastał?
Znaczy, ale to tak jak wszędzie, słuchaj, jak jesz dużo słodkiego, to ci na początku smakuje i masz przesyt.
Znaczy, wiesz, bo
Jak jest dużo gorzkiego, to jest ze wszystkim.
używanie głowy kobiety do walenia nią w ścianę.
Tak. No wiesz, jakby ktoś spróbował, to chyba bym tak oddała, żeby się przewrócił po prostu. To też było dla mnie nie do zniesienia, ale widzisz, bo to naprawdę jest tak jak ze wszystkim.
Umiar ten jest najlepszy.
Nie ma umiaru. U Bukowskiego na szczęście nie ma umiaru i to, co mówiliśmy, on jest inny niż wszyscy. A jeszcze, ty powiedziałaś o dekonstrukcjonizmie, a ja chciałbym zauważyć...
Znaczy wiesz, to nie jest ten dekonstrukcjonizm Derridy, tak, akademicki.
No nie, zdecydowanie.
Nie, nie, chodzi mi raczej o takie łamanie, przełamywanie czegoś, konwencji, estetyki, dobrego smaku, jakby...
Nawet schematu myślenia, bo on ciągle gdzieś jednak zaskakuje.
No.
Ale wiesz, co jest najbardziej zaskakujące, tak samo w jego opowiadaniach, jak i w wierszach?
Tak, tak. Mhm.
Puenta. I on cudownie potrafi dojść do takiego momentu, że w puencie zostają nam dwa obrazy. Jeden to ten z fabuły, która szła od początku do końca, a w drugim, jakimiś kilkoma zdaniami, czasem wręcz jednym zdaniem, zostawia nam obraz po prostu jak z telewizora, całkiem nowy, całkiem świeży i my robimy takie aaa!
A wiesz właśnie, po czym można poznać jednak dobrego twórcę?
Bukowski TV.
Właśnie tak jak powiedziałeś, po puencie.
Po puencie.
Jeżeli wszystko zmierza do jakiejś puenty, to znaczy, że to jest tak logicznie spójne i zaskakujące, że właśnie to jest taki wyraz, wiesz, już artyzmu i umiejętności.
Jest fajne opowiadanie. Obudziłem się w obcej sypialni.
No tak jak obudziłem się w obcym mieście, wiesz, można na różne sposoby.
I tam jest taka tragikomiczna scena, kiedy dwie zazdrosne o niego kobiety zaczynają się tłuc. On podziwia ich kobiecość, wysokie szpilki, pończochy, paski do pończoch, bransoletki, a jednocześnie polewa sobie szkockiej. Tam już te nogi fruwają w powietrzu i szuka w stacji radiowej jakiejś muzyki klasycznej i cieszy się, że w końcu znajduje tam Szostakowicza. Rozumiesz, to z jednej strony ten dynamizm tej akcji, wyrywanie sobie włosów, a z drugiej strony ten Bukowski spokojnie nalewający sobie szkockiej.
Nie, to jest właśnie ten... Tak, ale widzisz, to jest to, o czym mówiłam. U niego, ja nie odnajduję tutaj eros i thanatos, tak? Gdzie to zazwyczaj się łączy w takim pewnej brutalności. To jest po prostu eros i humor i to się gdzieś tam potwierdza.
Mhm. No, jak ktoś nie widział nigdy, jak się kobiety biorą za łby, to w tym opowiadanku, w tej książce Dzwon nie bije nikomu, może sobie tę pamięć odświeżyć.
To polecamy, tak, bardzo, bardzo polecamy. Ale wiesz co, to też jest coś takiego, jak nadawanie sobie pewnego znaczenia i wartości. No bo zobacz, jeżeli biją się o ciebie kobiety i to w taki sposób, a ty to celebrujesz, to zobacz, jak wzrasta w tym momencie ego. Ja podejrzewam, że nie wiem, czy to nie jest trochę tak jak u Brunona Schulza, wiesz, że te kobiety, które go tak naprawdę w rzeczywistości przerażają, on pokazuje w taki sposób, że to on je ujarzmia na przykład.
Ale...
No chociaż nie, u Schulza to tam one były takie już w demonicznej formie pokazane. Niemniej jednak takie mam wrażenie, że to jest takie oswojenie, że w głębi duszy on się chyba trochę bał tych kobiet. Bo zobacz, jakie on wybierał.
No tak, ale
On wybierał takie trochę już zniszczone, jakieś ułomne, tak? To była prostytutka, to nie miała zęba, to nie miała czegoś.
on nawet opisuje
One miały takie braki, do których go ciągnęło. On tam raz, wiesz co mówi, że warto chodzić do biblioteki, bo tam są takie, wiesz, uładzone dziewczyny, kobiety.
świeże rzeczy. Żeby poznawać dziewczyny, tak.
Tak, tak, i on o tym pisał, dokładnie.
I on bardzo dużo czasu spędzał w bibliotekach.
Panowie, zapraszam do biblioteki, mamy tutaj szeroki asortyment.
Tego nie puszczaj, proszę cię, bo zabiję, obiecuję. Obiecuję, że zabiję.
Przeżyłem 4 lata w całkowitej samotności i doskonałej formie, a potem jedna zapukała do drzwi. To wy jesteście źródłem tych wszystkich jatek, konfliktów, kłótni i tego chaosu, które wprowadzacie w życie mężczyzny.
My się dobijamy, tak? My się dobijamy do was. A ja myślę, że to jest takie mizoginistyczne określenie. Właśnie kobieta utożsamiana z wiecznym chaosem, z nieporządkiem i kłótnią.
I kłótnią? No,
Oczywiście. Bardzo mizoginistyczne.
ale bardzo oddające też stan ducha tegoż autora. Przejdźmy do podsumowania ostatecznie. Jakie są twoje wrażenia po tej lekturze?
No czekam, aż komuś zabije ten dzwon po prostu, ale myślę, że zabije, bo znajdą się tacy, którzy chętnie tę książkę przeczytają i słusznie, chociażby po to, żeby sobie jeszcze raz odświeżyć niepokornego Bukowskiego i zobaczyć jego świat, jego oczami.
Mówię wprost, że to będzie książka dla fanów.
Ale wiesz dlaczego? Bo wielbiciele Bukowskiego nie czytają tej książki z taką myślą osądu, tylko chyba bardziej na zasadzie jako pewnego fetysza, tak? Że to jest coś, co kochają i do tego się wraca.
To jest raz, a dwa, ja myślę, że on bardzo pomaga oswajać pewne momenty w życiu. Na przykład, kiedy nagle stajemy się samotni. Patrz. Większość mężczyzn godzi się na namiastki, bo po prostu są samotni, bo po prostu się boją, bo po prostu brak im odwagi, by żyć w pojedynkę. Akceptują wszystkie wady u tej drugiej osoby, żeby po prostu mieć ją przy sobie.
I to działa w obie strony.
Miałaś zachęcać.
No i zachęciłam.